No dzień dobry. O, właśnie była Straż Miejska. Już znów wymyślają, że o, wcześniej pomalowali bramę, nie Dobra, jak ja nagrywam, proszę mi nie przeszkadzać.
Polbruk?
I przed bramką jeszcze farba jest, a wymyślili, że ktoś napisał, że to ja. Śmiechowarte. O, chciałem powiedzieć, to krótki będzie film, że dzisiaj będę lajta robił. Ale o której? Ale może... A która godzina jest?
25 po 11.
Po 11. To o pierwszej. Niech idzie. Trzeba nagrywać, bo dawno nie nagrywamy. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. <laughs> To specjalnie młodzież pisze, nie wiadomo, wyzwania, całe te wszystko. Oni specjalnie to robią. No na razie, trzymajcie się. Czekajcie na lajta.